Utrzymajcie pozycję! Pora stanąć na nogi. Sprawdźcie, by nas zapamiętali! Wtedy już nie wrócą. Ich bronie są potężne, ale nasza wola jest potężniejsza. Koniec jest daleko. Jeszcze nawet nie zaczęliśmy walczyć. Odeprzeć ich! Każda forma ma imię znane tylko wiatrowi. Tak przynajmniej mówiła ona. Oczy są pierwszą linią obrony. Tak! Zaatakujmy, kiedy nie patrzą. Nigdy nie zabiłam człowieka. Tylko wielu Noxian. Teraz nasz czas! Zostaw ich! Niech będą ostrzeżeniem dla innych. Przeżyj dzisiaj, jakby jutro miała nadejść śmierć. Jestem zarówno spokojnym morzem, jak i sztormem. Pamiętam, kiedy tańczyłam dla zabawy. Teraz jest cicho. Czas znaleźć własny rytm. Nie lata, ale i tak tnie. Ojciec, matka, Zelos, Oma, On, Kai, mały Rur. Żadne z nich nie miało szansy. Staniemy do walki albo zginiemy! Podziwiam twojego ducha walki. Twoją postawę? Nie bardzo. Genialne! Tego się nie spodziewają. Nie słyszysz muzyki? Cudownie będzie patrzeć, jak się potykasz. Twój pokój prowadzi tylko do eksterminacji. Tylko głupiec zapomina o swojej flance. <clears throat> Chwila, moment. Daj z siebie wszystko, a duch ci to wynagrodzi. Celujcie w szyję! Głowy same z nich spadną. Ta! Wszystko jest w nogach. Jeżeli mnie schwytają, zabiją mnie. <laughs> Jeżeli. Z ciał poległych wyrastała wolność. Za kości naszych ojców i świątynię naszych bogów. Będą znali mnie jako ostatnią, która złożyła broń. Duch mnie odrodził. Nie zawiodę. Rozświetlę ich lampiony. Ujrzą zwycięstwo. Przyjdzie ci opłakiwać ten dzień. <laughs> Zelos. Podnieś na nas rękę, a ją stracisz. Tę broń naostrzono kośćmi tyranów. Bądź przywódcą, jakiego potrzebują. Za mną nie krzywdź nikogo. Chyba że przyjdą po twój dom. Opuść tę ziemię! <laughs> Masz nogi jak z ołowiu. Przestań flirtować, ogoniasta. Czas złapać za broń. Biada tym, którzy nas teraz skrzywdzą. Wiesz, jak to jest wszystko stracić. Rozumiesz, dlaczego muszę walczyć. Tańczysz do własnego rytmu, a kraina bije w bębny wojny. Nie zostawić nikogo przy życiu! Naprawdę? Latające ostrza? Nie możesz być bardziej oryginalna? Niezła technika. Jednakże brakuje mi twojej starej fryzury. Dlaczego ją zmieniłaś? To za moją Omę. Jesteś Jonieńczykiem od zawsze, na zawsze. Nigdy nie będziesz jednym z nich. Niedługo żałoba spłynie na twoją wioskę. Oto nasze warunki. Odejdziesz, a cię oszczędzimy. Wolność ma wymagający rytm. Życie pod okupacją nie jest życiem. Uff, muszę odzyskać swój rytm. <laughs> <laughs> Pamiętajcie, za co walczymy! Czy te kruki są twoje? Wydaje mi się, że właśnie wkręciły mi się w ostrza. On! Uważaj, potrafię oddać. Nie znasz prawdziwego ciężaru, dopóki nie ujrzysz, jak 1000 ludzi polega na każdym twoim słowie. Kraina magii jest nasza. Warto za nią umrzeć. Jeden kamyk może zatopić statek. A 1000 kamyków? O jednego tyrana mniej. Nigdy nie przestawaj się uczyć. Zawsze istnieje forma, której nie znasz. Poczekaj, poczekaj, zaraz. Odciąć im drogę ucieczki! Ha! Poruszam się w takt niewyśpiewanych melodii i niewybitych rytmów. Wygląda na to, że mój taniec trwa dalej. Dajcie z siebie wszystko! Przysięgam, nie pójdzie to na marne! Najlepsza broń do chronienia ojczyzny. Nie ma miejsca na błędy. Mogę oddać tylko jedno życie za Ionię. Muszę je dobrze wykorzystać. Będziemy żyć dalej. Czy to w zwycięstwie, czy bliznach, które na nich pozostawimy. Musimy zwyciężyć! June, w Ionii mamy 200 gatunków gadających smoków. Wybacz, nie imponujesz mi. A, ostrza przygotowane. Sprawdźmy, jak tną. Ciężar moich ostrzy nie jest jedynym, który niosę. Jasne. Uderzmy ich z dwóch stron. Walczcie dalej. Uff, nie da się tańczyć do twoich piosenek. Duchu, prowadź! Czasami pokój trzeba okupić krwią. Jest takie powiedzenie. Nigdy nie walcz z Joniańczykami na ich ziemi ojczystej. Jestem wielką rzeką. Płynę tam, gdzie chcę. Ha! Powstrzymać ich odwrót! W górę! Wyciąć ich w pień! Utrzymać szyk! Poruszać się razem! Przeciąć ich w pół! Potworne ostrze na potwornych wrogów! Tańczę na twoim grobie. Uch, twoja technika wirowania jest mizerna. Przyszli po naszą magię. Przypłacą to życiem. Co zadecydowało o twoim zbłądzeniu? Czy można cię jeszcze ocalić? Czas się przekonać. Nawet jeśli mnie zabiją, wciąż będą musieli walczyć z krainą. Nigdy więcej. Oczywiście, że umiem walczyć. Dorastałam z czwórką rodzeństwa. To właśnie ostrze, którego nigdy się nie spodziewasz. Oczy szeroko otwarte! Tym razem będziemy na nich czekali. Kraina, imię i naród. Niech żyją długo! Nie pozwolę im was skrzywdzić! Drugą też chcesz stracić? Tylko my jesteśmy kowalami własnego losu. Zelos opowiadał najgorsze żarty. Jak mi ich brakuje. Wytrwajcie! Nic nie może nas złamać! Do diabła z równowagą! Wyciąć ich w pień! Pochowajcie ich w Noxusie! Ta ziemia ich nie przyjmie. Ha! Jonia wciąż żywa! Działaj, a cały świat się poruszy. Bądź czujna!
Dwa. Pomszczę was, dzielni wojownicy. Czy mogę prosić do tańca? Miecz z rękojeścią. Jak osobliwie. Nigdy nie chciałam dowodzić. Walczyłam, a oni poszli za mną. Stoimy na kościach tych, którzy byli przed nami. To za nich walczymy. Pamiętaj o Placidium! Go! Oczy dookoła głowy. Dzieli nas ocean. Jest ku temu słuszny powód. Staniemy z nimi w szranki? Zawsze atakuj pod kątem. Żadnych ustępstw! Kij, ostrza latają równocześnie. Wolność jest wasza! Sięgnijcie po nią! Daj im palec, a wezmą całe królestwo. Stajemy się najostrzejsi tam, gdzie nas łamią. Wreszcie sama. Wykorzystam ten czas najlepiej, jak mogę. Mistrzowsko opanowana broń nie potrzebuje rękojeści. I wydech. Dobra, rozgrzałam się. Nie straszne mi twoje wiatry. Czekaj, nie takie wiatry miałam na myśli. Moje ostrza cię... Nieważne. Pokój wymaga dwóch uczestników. Nikt nie potrafi robić tego, co ja. Dlatego to robię. Przemierzyłam srebrne równiny i łowiłam ryby w rzekach traw. Kraina mnie zna. Nie daj im ani skrawka ziemi! Myśleli, że mogą okiełznać nasze ziemię. Jesteśmy dziećmi pierwotnej krainy. Nie będziemy niewolnikami. Teraz! Dokonali wyboru. Krok. Albo my, albo oni! Dalej! Tylko śmierć nas zatrzyma! Co? Momencik, sekunda, nie. <clears throat> Najeźdźca! <laughs> Mam nadzieję, że to ich czegoś nauczyło. Zawsze uważaj na nogi. Przełamać ich szyk! Kiedy nikogo nie ma, tańczę dla siebie. Trzymaj nerwy na wodzy. Jonia! To ja, gdybym była tobą. Nie ma odwrotu! Zawsze mam się na baczności. Wiem, że powrócą. Robimy to za tych, którzy byli przed nami i za tych, którzy będą po nas. Uderzaj szybko i bezbłędnie. Duchu, dlaczego? I z powrotem do środka. Nigdy się nie poddawaj! Poczekaj. Wszyscy mają coś mądrego do powiedzenia. Do czasu, aż ostrza godzą w ich gardło. Wytnę dla was drogę! Zrzućcie kajdany! Nie wiem, jaka dziwna moc we mnie płynie. Bądź zawsze w gotowości, a nic cię nigdy nie zaskoczy. Wasze poświęcenie nie pójdzie na marne. Ten taniec zabija despotów. Do ostatka! Ja ich zwabię. Ty ustaw się na flance. Chcesz odkupienia? Dołącz do mnie i zabij swoich mistrzów. Jakiemuś lasowi brakuje jego idioty. Spróbuj nadążyć. Gracja ledwie wygina się tam, gdzie siła pęka. Uważasz, że przemawiasz w imieniu ducha, ale przecież on porusza moimi ostrzami. Powinnam była się porozciągać. Ach, co tam. Ruszam do tańca. Twoje tańce są niezłe, ale brakuje im pewnej duszy. Zawsze się ich spodziewaj. Obrót. Czekają na moje słowa.
Co powinnam im powiedzieć? Teraz patrz, jak dranie umierają! Za poległych! Cały czas się rozglądaj. Wiatr wciąż niesie głosy moich braci. Ludzie, Wastajowie, wszyscy jesteśmy Joniańczykami i stoimy przed wspólnym zagrożeniem. Moja oma zawsze mawiała, że mam poczucie rytmu. Cóż za koszmarna broń. Ale efektywna. Zatańcz ze mną! <laughs> Rzucanie trucizną ze swojego statku nie czyni cię geniuszem, lecz tchórzem. Nie obchodzi mnie, kto je wykuł, dopóki zabija najeźdźców. Doskonała forma. Nie jestem nieprzyjacielska. Jestem ciepłą i troskliwą osobą. Jonia jest naszym jedynym domem. Będę kradła ich życia tak, jak oni kradli nasze ziemię. Podoba mi się to. <laughs> Kaj! Moja forma nie była najlepsza. Nie mogą się dowiedzieć. Ru! Twoja śmierć mi ich nie zwróci. Ale i tak poczułam się lepiej. <laughs> Legendy nie muszą nas ratować. Sami ruszamy do walki. Nie okazuj słabości. Chcemy być bezpieczni czy wolni? Wybór należy do nas. Nie chcę pochwał, tylko waszego potu i krwi. Dzisiaj nie umrzemy! A teraz tańczę sama. Niech przyjdą! Ta ziemia będzie ich cmentarzem! Uwaga na formę! Zelos! Spokojny umysł, szybkie ruchy. Co z ciebie za genialny taktyk, skoro wybierasz przegrane bitwy? Udana zasadzka! Nie zabili nas wszystkich. Musimy stale się poruszać. Trzymać ich w niewiedzy. Wkopać się! Tutaj będziemy walczyć! Pamiętaj o tym, co utracono. Walcz o to, co nie istniało. Jonia wzywa! Zrób coś pożytecznego. Zwróć ziemi swoje kryształy. Oczywiście. Zastawię pułapkę. W przeciwieństwie do tego, co o mnie mówią, mam świetne poczucie humoru. Ha! Si, zatańczymy. Nie zapaliłam lampionu mojej omy. Nie chcę, żeby widziała tę rzeź. Tańcz z tym, co masz. W tym wypadku z ostrzami. Bywały i znów będą lepsze czasy. Pozwólcie mi prowadzić! Ha! Mój taniec ma 42 formy. Oni zobaczą tylko jedną. Dorzuć go do innych. Sprawdzimy, czy lata. Spójrz, partner do tańca. Stawimy opór. Wszyscy jesteśmy tworem ducha. Nie zmienia to faktu, że muszę cię zabić. Odbiera i daje życie. Podobnie jak dług. Zachowaj swoją równowagę. Tylko nasza strona się liczy. Przetrwałam. Teraz muszę na to zasłużyć.
Mayday.
Ha! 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 Ja! Ha!